A oto moja szklarnia. Jak widzicie, niektóre rośliny próbują z niej uciec, próbują wydostać się na zewnątrz. W tym roku postawiłam na uprawy mieszane, czyli kwiaty i warzywa. Przede wszystkim aksamitki, które rozrosły się w bardzo dużym, jak widzicie tutaj, stopniu. Ale także są nasturcje. Tutaj tuż obok pysznogłówka. W doniczkach mam laur, a więc zawsze są świeże liście laurowe. Jest także tutaj dosyć bogato kwitnąca bazylia. Teraz już wykształca nasiona, ale uwielbiana jest przede wszystkim przez trzmiele i przez pszczoły. Bazylia jest rośliną miododajną, a więc naprawdę bardzo duże obloty tutaj przez, można powiedzieć, całe lato obserwowałam. Jak widzicie, wysiała się też dziewanna. Ona sobie tutaj co roku znajduje nowe miejsce. Absolutnie nie przeszkadza w uprawach. Zazwyczaj ją zostawiam, jeżeli się wysieje, to wtedy na wiosnę pozyskuję z niej nowe rośliny, nowe sadzonki. W tym roku też mam zamiar je przesadzić w najbardziej suche miejsce ogrodu, a więc też jej w tej chwili nie usuwam. Ona sobie tutaj spokojnie rośnie. Można powiedzieć, że w tym roku jestem ogromnie zadowolona z wyglądu mojej szklarni. Jest naprawdę kolorowo, jest zielono, jest mnóstwo owadów, nie tylko trzmieli, nie tylko pszczół, ale także motyli. Tutaj, jak widzicie, przekwita już sałata, z niej wysypują się nasiona, a więc jak spulchnie teraz glebę i zacznę ją podlewać, to sama nam wyrośnie. Sałata, szpinak, rukola. Niektórzy piszą, że na przykład dla pomidorów złym sąsiedztwem jest koper. Kopru jest tutaj dostatek. On również sam się wysiewa w różnych porach roku i jak widzicie, nie wpływa wcale niekorzystnie na pomidory, dlatego że nie widać, aby miały pomidory jakąkolwiek chorobę. Wyglądają bardzo zdrowo, chociaż jest pierwsza połowa września i tak naprawdę czas zbioru tego warzywa już się kończy.
W szklarni rośnie także werbena patagońska. Tutaj widzimy czerwoną cynię, tuż obok groszek pachnący, on już przekwitł, kwitł na fioletowo. Są także nasturcje. Są winogrona, które w tym roku naprawdę dobrze obrodziły, chyba wskutek gorąca. Mam tutaj sałatę rzymską, w związku z tym, że było bardzo gorąco, ona niestety dosyć szybko zgorzkniała, ale bardzo lubią ją kurczęta, więc jest tutaj hodowana, pozostawiona i dodaje się im tę sałatę do karmy. Mamy także tutaj stałe stanowisko dla żabek. W tej chwili nie ma żadnej, ale zazwyczaj siedzą tutaj dwie bądź trzy malutkie żabki. Teraz widać, gdzieś powędrowały w liście.